Tylko i wyłącznie naszych górników. Nie ma tutaj żadnych dzieł artystów z zewnątrz. Wszystko to po godzinach jest wykonywane przez naszych pracowników. W tym miejscu chciałem też Państwu powiedzieć troszkę o samej soli. Tutaj w kopalni sól ma taki kolor szary, jaki widzimy dookoła. A jest to związane z tym, że ta skała w 90% to jest chlorek sodu, czyli ta sól właściwa, natomiast 10% stanowią domieszki innych mikroelementów, które jak gdyby zanieczyszczają, barwią tą sól na taki szary kolor.
Siema, w kopalni Wieliczka jesteśmy. W kopalni soli w Wieliczce.
To, po czym spacerujemy, to także jest posadzka ułożona z płytek soli. Zapraszam Państwa.
No i właśnie teraz jestem zagubiona. Prawda.
Bardzo proszę, aby każdy z Państwa zajął dogodne miejsce przy barierce, ponieważ za momencik zostanie tutaj włączona prezentacja, a kiedy ona pójdzie w ruch, to w tym miejscu zgaśnie światło. Jedno słowo wstępu. Pani na pierwszym planie, ta najlepiej oświetlona, to jest właśnie święta Kinga.
Kiedy polski książę Bolesław poprosił o rękę węgierską królewnę Kingę, jej ojciec, król Bela, nalegał na tradycyjny posag. Jednak Kinga miała inny pomysł. Dowiedziała się, że w Polsce nie wydobywa się soli kamiennej. Więc poprosiła ojca o kilku górników solnych. Z ich pomocą chciała odnaleźć w Polsce sól. Niewiele myśląc, Bela sprezentował Kindze całą kopalnię. W drodze do Krakowa królewna odwiedziła ją. Podeszła do szybu i ku zdumieniu wszystkich wrzuciła do niego swój zaręczynowy pierścionek. Kiedy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Tuż koło Krakowa górnicy odkryli nieprzebrane złoża soli, które na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt. Niektórzy mówią, że w pierwszej wykopanej bryłce soli znaleziono pierścień zaręczynowy Kingi.
I w ten to właśnie cudowny sposób, według legendy, sól razem ze swoją panią przywędrowała do Wieliczki. Natomiast jak to było naprawdę, opowiem Państwu dalej. Wtórnej krystalizacji, a mianowicie jeżeli w jakimś miejscu jest wilgotno, a u nas ta wilgoć najczęściej jest słona, to czasem woda paruje, a na ścianach osadza się właśnie taka biała sól. Proszę mi powiedzieć, jakie warzywo Państwu przypomina taka biała sól?
Kalafior.
Kalafior. I tak też ta sól jest nazywana. Mówi się, że to są kalafiory solne porastające ściany. Poniżej jedyna pomarańczowa sól, jaką tutaj Państwo w kopalni znajdziecie, to znaczy taka barwiona rdzą.
W tamtych czasach występował niebezpieczny gaz metan. Niebezpieczny, ponieważ był bezbarwny, bezwonny, ciężko go było zlokalizować. Był to gaz lżejszy od powietrza, więc najczęściej można go było znaleźć blisko stropów komór, a do tego był to gaz wybuchowy. Dlatego też najbardziej doświadczeni górnicy, ubrani w mokre szaty, które miały ich chronić przed oparzeniami, czołgali się po posadzkach komór, ażeby jak najmniej obrażeń od ognia odebrać. Od pozycji, w jakiej wykonywali swoją pracę, tego czołgania się, nazywani byli pokutnikami. W rękach trzymali długie tyczki, na końcu których zatknięty był ogień, przykładali je do stropów i wypalali ten gaz. Praca szalenie niebezpieczna, no ratująca życie górników. Temperatura takiego wybuchu to jest około 700 stopni Celsjusza. Natomiast te dwie drewniane belki złamane niczym zapałki są u nas w kopalni nazywane świadkami, ponieważ świadczą o nieustannym nacisku tych wszystkich mas ziemi, które mamy nad głowami, no na wyrobiska znajdujące się tutaj pod ziemią. Ja Państwa nie chcę straszyć, ja Państwa poproszę z tej okolicy, jak tutaj byłem wczoraj, one jeszcze były całe. To było u nas naprawdę. W miejscu, w którym teraz stoimy, 13,5 miliona lat temu było morze. Morze od epoki geologicznej nazywane było Morzem Mioceńskim. Wraz z ociepleniem się klimatu morze to, ponieważ było dosyć płytkie, wyparowało, a na dnie osadziły się złoża pokłady soli kamiennej. Jak się piętrzyły Karpaty, to to wszystko przysypały masami ziemi i stąd też teraz tutaj pod Wieliczką znajduje się kopalnia soli.
No, słone. Słone.
Poziomy były w dawnej kopalni. Na początku do transportowania soli używano takich sań, jakie pierwsze tam Państwo widzicie po lewej. Sanie te nazywano szlafami. Używano także wózków oraz znanych już Państwu psów kopalnianych. Od XVI wieku w naszej kopalni górnikom zaczęły pomagać konie. Natomiast takie szyny, jakie tutaj Państwo macie między nogami, to jest wynalazek stosunkowo niedawny, bo zaledwie 150 lat temu te się w kopalni pojawiły. Ja Państwa teraz poproszę, lewą stroną sobie pójdziemy. Jak ślady współczesnych metod eksploatacji, a mianowicie ślady po wiertłach.
500 lat temu już tutaj zaczęły pracować konie, one na dół jakoś się musiały dostać. Rzecz jasna nie schodziły jak my po schodach, ale na dół były opuszczane na dwa sposoby. Albo w specjalnych drewnianych klatach, albo po prostu upięte w skórzane pasy, opuszczane były w ciemny szyb. Stresujące dla zwierzęcia, więc jak one tutaj na dół zjechały, to codziennie po pracy nie były wyciągane do góry, tylko tutaj pod ziemią posiadały całe swoje stajnie. A wyobraźcie sobie Państwo, że ostatni koń wyjechał do góry z naszej kopalni w roku 2002, czyli w czasach nam współczesnych. Była to piękna klacz o jeszcze piękniejszym żeńskim imieniu Baśka. Baśka zjechała na dół, jak miała 3 lata, 13 lat pod ziemią przepracowała, a potem pewnej nocy, żeby ją nie oślepić blaskiem słońca, wyciągnięto ją do góry i na górniczej emeryturze przeżyła kolejne 13 lat. Maszyna, którą tutaj Państwo widzicie, to jest tak zwany kierak konny. Zasada działania taka sama jak sidła ręcznego, tylko w tym przypadku zamiast czterech panów dookoła pracują cztery konie. Jak to urządzenie działało w praktyce? Zaprezentuję na przykładzie makiety. Tutaj, gdzie stoję teraz, po prawej stronie na dole znajduje się szyb, dokonywany będzie transport. Natomiast komora, w której teraz się znajdujemy, nosi imię Kazimierza Wielkiego. Król ten bardzo zasłużył się dla naszej kopalni. W roku 1368, to jest 4 lata po założeniu Akademii Krakowskiej, napisał dla naszej kopalni statut. W statucie tym szczegółowo uregulował, jak cała kopalnia ma funkcjonować. Nie zrobił tego przypadkowo, zdawał sobie sprawę z tego, jaką wartość w tego czasach stanowiła sól. Sól była jedynym konserwantem, była produktem bardzo pożądanym i produktem bardzo drogim. Proszę sobie wyobrazić, że w czasach Kazimierza Wielkiego dochody z wielickiej kopalni stanowiły 1/3 całego budżetu Królestwa Polskiego. Także to były ogromne pieniądze. Za takiego około 700-kilogramowego bałwana, jakie tutaj Państwo widzicie, w dawnych czasach można było kupić całą wieś. Dzisiaj kilogram soli na złotówkę nie kosztuje, nawet 700 zł nie byłby warty taki bałwan. Z dochodów wiejskiej kopalni ufundowane były także m.in. pensje profesorów Akademii Krakowskiej. Za momencik, całą grupą opuścimy to wydawnictwo, ale zanim to zrobimy, bardzo proszę, abyście Państwo spojrzeli do góry. Tutaj możecie zobaczyć wiszące ze stropu takie solne narosty, te solne stalaktyty. W związku z tym, że u nas w kopalni wszystko się kojarzy z jedzeniem, taka sól jest nazywana solą makaronową. Makarony solą. Podobnie jak poprzednio, ja Państwa poproszę lewą częścią korytarza będziemy szli. Zobaczycie za momencik. To jest wyobrażenie Wieliczki sprzed 6000 lat. Wówczas to w Wieliczce na powierzchni wypływały słone źródełka wody. Ludność tutaj mieszkająca łapała tą słoną wodę do glinianych naczyń. Naczynia ustawiano na paleniskach, wodę podgrzewano, woda parowała, a w naczyniu pozyskiwano w ten sposób taką białą sól ważoną.
Jak Państwo dobrze wiecie, w każdej legendzie jest ziarno prawdy. I tak też na czas panowania Bolesława Wstydliwego i jego małżonki świętej Kingi, to jest końcówka XIII wieku, w Wieliczce datuje się zanik tych słonych źródeł. Więc mieszkańcy zaczęli kopać studnie w poszukiwaniu tej słonej wody i w ten sposób dokopali się do soli kamiennej. Około 1280 roku w Wieliczce datuje się początek historii górnictwa. Natomiast od 1996 roku tutaj w kopalni nie wydobywamy już soli. Nie kopiemy już soli, ale nadal tę sól produkujemy, ponieważ tutaj pod ziemią posiadamy wiele takich słonych wycieków. Tej wody jest za dużo, mogłaby nam zalać kopalnię, więc ją transportujemy do góry, ale też za dużo, żeby ją gdzieś na powierzchni wypuścić do rzeki. Więc jest ona gromadzona w jednym miejscu. Rurociągami leci przez miasto do zakładu utylizacji wód zasolonych, w skrócie mówiąc do warzelni. I tam w taki sam sposób jak 6000 lat temu. Podgrzewamy wodę, woda paruje, a w ten sposób produkujemy rocznie około 15 tysięcy ton soli. Także można powiedzieć, że historia solnictwa w Wieliczce zatoczyła koło. Najpierw tą sól warzono, potem kopano, dziś już jej nie kopie, tylko i wyłącznie warzy. A ja Państwa zapraszam. Poziom drugi wyższy kopalni na głębokość 90 metrów. Ale zanim to zrobimy, bardzo proszę czterech chętnych osoby, które zaprezentują reszcie grupy, jak w praktyce funkcjonował krzyż ręczny. Praca nie jest ani ciężka, ani wymagająca, nie ma kryterium płci ani wieku. Wystarczą tylko chęci do pracy.
Idziemy, Darek?
No jak?
Idziemy, grupa
No idzie? To
Jeszcze jednej osoby nam brakuje.
Proszę.
Jeszcze jedna osoba by się przydała.
To ja idę na przodek.
Idziecie Państwo w dwójkę? Podejdziecie? I wolnym tempem idziemy, dobra? Tutaj już.
To jeszcze nie?
Okej, startujemy. I teraz tak. A Państwo bardzo proszę, abyście spojrzeli tutaj w dół. Na góry będzie wyciągnięta beczka soli. No i co, widać tam coś na dole? Dobra, stop.
Widać, idzie.
Stop, stop, stop. Teraz tak, Państwo podejdźcie tutaj troszeczkę do barierki. Spójrzcie sobie w dół. Wspólnymi siłami taką beczkę soli udało Wam się wyciągnąć.
To nasza beczka.
No niekoniecznie, Państwo macie tylko kilogram zagwarantowany, tak? Szanowni Państwo, w imieniu moich kolegów górników serdecznie dziękuję za pomoc w pracy.
Podziałem na 5.
Zawsze to jedna beczka soli mniej do wyciągnięcia. Natomiast mamy w kopalni taki zwyczaj, że kto nam tutaj w pracy pomaga, kto tym kołowrotem kręci, to do góry będzie wyjeżdżał windą, a cała reszta do góry wraca po schodach. Szanowni Państwo, opuszczamy poziom pierwszy. Zapraszam.
No, schodzimy w dół jeszcze. Zobaczcie, tu jest szyb. Przewodnik mówił 250 km szybów wszystkich. Czy można zgubić?
Po prawej tutaj próbujemy solankę, ale nazywało się tak dlatego, ponieważ ten łańcuch swoim wyglądem przypominał właśnie koraliki różańskie. Jak to urządzenie działa? W tym filmie Państwu zaprezentuję.
O. Czekaj.
Wisi rura, wokół tej rury wisi średnicy do tego koralika. Ten koralik przesuwając wyciąga
Czekaj.
Natomiast po prawej stronie,
Idziemy dalej.
kiedy Państwo wytężycie wzrok, to możecie zobaczyć największe skupisko, no właśnie, jak byście te stwory nazwali? Krasnoludki. A właśnie, że nie krasnoludki, tylko soliludki, ponieważ takie zamieszkują naszą kopalnię. Jak Państwo widzicie, są to bardzo pracowite stwory, każdy z nich jest zajęty wykonywaniem innej czynności, a wszystko to ma przywodzić na myśl mnogość zawodów wykonywanych w dawnej kopalni. Oprócz trasy turystycznej, na której teraz jesteśmy, tej interaktywnej trasy górniczej, w kopalni jest też taka wycieczka, która się nazywa Solilandia. Wycieczka ta jest przeznaczona specjalnie dla najmłodszych, czyli dla dzieci. Kiedy wycieczka ta się odbywa się codziennie dwa razy w południe, to w poprzedniej komorze jest nie trzech, tylko czterech soliludków, z czego jeden żywy śpiący na górze na desce nad tym miejscem, gdzie Państwo próbowaliście tej słonej wody. Dzieci do tej komory przyprowadza przewodnik, pokazuje tego śpiącego soliludka, dzieci go budzą i on zamiast przewodnika prowadzi dzieci dalej przez kopalnię. Finalnie są zabierane takie komory poza trasą turystyczną, gdzie mają zorganizowane różne gry i zabawy. Oprócz tego w kopalni istnieje też coś takiego, co się nazywa szlak pielgrzymkowy. Przyjeżdża grupa, najczęściej na czele takiej grupy stoi ksiądz. Zwiedzają kopalnię pod kątem zabytków sakralnych tutaj się znajdujących, a w ostatniej kaplicy najczęściej organizowana jest dla nich msza święta. A mówię to dlatego, ponieważ w tym momencie przejdziemy sobie do pierwszej kaplicy, którą dzisiaj Państwo zobaczycie, kaplicy Świętego Krzyża. Tak się rozglądam, bo korki chyba wywaliło, bo jeszcze powinien być podświetlony, a tak dość ciemno jest. Widzę już pracownika tutaj. No, kaplica wzięła swoją nazwę właśnie od znajdującego się tutaj XIX-wiecznego krzyża, a krzyż ten obrazuje doskonały wpływ warunków kopalni na drewno, czego przeciwieństwem są te dwie sonne figury ustawione poniżej. Zatraciły one swój pierwotny kształt, nie wiemy, co początkowo one przedstawiały. Jeszcze starsza, pochodząca z połowy XVII wieku, jest polichromowana Matka Boska Zwycięstwa. Jest to dar hetmana Stefana Czarnieckiego dla naszych górników za obronę kopalni przed Szwedami podczas potopu szwedzkiego. Pod Państwa stopami znajduje się posadzka ułożona z płytek soli, nad Państwa głowami żyrandol ozdobiony drobnymi kryształkami soli.
Im bardziej sól jest czystsza, mniej tych zanieczyszczeń zawiera, to ona jest taka bardziej przeźroczysta, taka krystaliczna właśnie.
Zobaczcie, komórkowa ziemia.
A w tym momencie chciałbym Państwa zaprosić do najpiękniejszej kaplicy w naszej kopalni, kaplicy Świętej Kingi. Na razie blisko Barbary, czyli patronki wszystkich górników bursztynowych, oraz 24 grudnia Wigilia, odprawiana jest tutaj pasterka i u nas ta pasterka wyjątkowo ozdobiona żelami.
Zobaczcie, kaplica Świętej Kingi.
Wszystko, co tutaj Państwo widzicie, od 1896 roku przez prawie 70 lat wykuło w soli tylko i wyłącznie trzech naszych górników. Wszystko, co Państwo tutaj widzicie, to jest obiekt pracy trzech osób. Wszystko to oczywiście wykonane jest w soli. Podobnie jak w soli są wykonane schody, które w tym momencie
Przewodnik mówi, że to wykuło to kaplicę tylko trzech górników.
jeden według i lewą stroną trzymają się barierki. 70 lat małą znajdującą się tutaj bryłę. Następnie padła decyzja, że powstanie tutaj kaplica. Początkowo powstał ołtarz główny, dwa boczne ołtarze oraz dwie boczne kaplice. Następnie zastanawiano się, jak ozdobić pozostałe ściany tej kaplicy. Zdecydowano, że zostanie tutaj ukazana historia zbawienia. Stąd też możecie Państwo zobaczyć szopkę betlejemską. Nad schodami znajduje się Herod, rozkazujący zabić wszystkie nowonarodzone dzieci. Poniżej szopki znajdują się siepacze wykonujący wyrok swojego króla, czyli rzeź niewiniątek. Patrząc bliżej w stronę ołtarza, zobaczycie Państwo świętą rodzinę uciekającą na osiołku do Egiptu. Jeszcze dalej znajduje się 12-letni Jezus nauczający w świątyni. Po Państwa lewej stronie pierwszy cud, przemienienie wody w wino w Kanie Galilejskiej, ostatnia wieczerza na podstawie arcydzieła Leonarda da Vinci oraz zamknięcie historii zbawienia na płaskorzeźbie jagniątka. Szanowni Państwo,
<clears throat> Zobaczcie, ostatnia wieczerza. Według tutaj planu, według obrazu Leonardo da Vinci. I zwróćcie uwagę, że nie ma kielicha. Ja pamiętam, że był kielich kiedyś. A teraz nie ma kielicha. Efekt Mandeli, jak wiecie. Zobaczcie, nie ma kielicha na ostatniej wieczerzy. Dziwna sprawa. Zobaczcie, posadzka z soli. Ołtarz. Wszystko z soli.
<clears throat> Jak powiedział przewodnik, tą kaplicę przez 40 lat wydrążyło trzech górników w ołtarzu święta Kinga.